Orzesz, fuck, złapałem skubańca. Nie dość, że mi prawie uciekł, to prawie mnie ugryzł. O, damn. Uff, nigdy więcej tego nie powtarzam. Pilnujcie mnie, proszę. Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, kochani, z racji, że dość często pada pytanie: Zając, jaki jest najszybszy pająk na twojej hodowli? To odpowiem Wam na to pytanie, a dodatkowo zrobimy taką, można powiedzieć, instrukcję obsługi heteropody davidbowie, więc nie będzie to taki stricte opis gatunkowy, gdzie będę podawał suche dane, tylko bardziej po prostu postaram się Wam powiedzieć, co zrobić, żeby ten pająk miał u Was dobrze i żeby rósł cały i zdrowy. Więc słuchajcie, zobaczymy tego oto samca Heteropoda davidbowie, który z tego co widzę po bulbusach, wydaje mi się, że jest wylinkę przed dorosłością i już jest bardzo duży i jeszcze szybszy, więc trochę się obawiam, ponieważ mam plan na dzisiaj zrobić symulowaną ucieczkę i go puścić po prostu. Nie wiem, czy to będzie na biurku, czy gdzieś. Po prostu zobaczymy, jak taki mega szybki pająk się zachowuje, kiedy ma możliwość pobiegać i dodatkowo również zaobserwujemy, jak ten pająk się męczy i już wcale taki szybki nie jest, no bo mm, taki pełny potencjał prędkości pająki mają przez chwilę, a później jak już sobie pobiegają, to muszą się zregenerować i już nie biegają tak szybko. Także prawda jest taka, że każdy, nawet najszybszy pająk, w końcu kiedyś się zmęczy. Także zobaczymy, kiedy on się zmęczy. Przy okazji również pokażę Wam, jak złapać pająka, który powiedzmy będzie siedział na suficie czy na ścianie, żeby po prostu każdy wiedział, co zrobić w sytuacji, kiedy albo nasz pająk nam ucieknie, a może jakiś inny pająk powiedzmy z zewnątrz wejdzie sobie do domu, no i trzeba będzie go wynieść. To też będzie w dzisiejszym odcinku. Przy okazji zrobimy sobie tubę dla tej heteropody, aczkolwiek to jest formalność i to nie jest istotne. I również w zestawieniu dzisiejszego odcinka mógłby występować mój Eusparasus walckenaeri, tylko niestety, bądź też stety tak naprawdę, samica siedzi z kokonem, więc nie możemy jej wyganiać. Pokażę Wam po prostu z bliska to miejsce, ale kochani, tak się jaram, jak dobrze pójdzie, to będą małe Eusparasus walckenaeri na sprzedaż już niedługo, więc to jest totalny wypas i mega się jaram. Natomiast nie możemy jej wygonić z jej gniazda, no bo szkoda by było, żeby stresować samicę, która siedzi sobie ze swoim kokonem. Także tak sytuacja na dzisiaj wygląda. Ja dłużej nie przedłużam, tylko zabieramy się za wypuszczanie pająka. O shit, to są takie emocje, że aż muszę się schować pod biurko. Zanim zajmiemy się heteropodą, to chciałbym Wam pokazać właśnie tego Eusparasusa. Sami zobaczcie, uwielbiam te nóżki, one mają takie papucie, można powiedzieć, czarne, nie? No i widzimy, że samica siedzi i trzyma kokon i powiem Wam, że wcześniej, jakiś tydzień temu, te jajka były całe białe, a teraz widzę, że one już jakby zżółkły, więc no myślę, że wszystko idzie w dobrą stronę. Nie pamiętam, znaczy w zasadzie to nie wiem, jak szybko trwa proces rozwoju takiego kokonu u pająka właściwego, ale wydaje mi się, że jest to szybciej niż u ptasznika, więc podejrzewam, że może już w przyszłym tygodniu zobaczymy, co się dzieje. Tutaj fajnie wygląda sprawa, bo można po prostu się przypatrzeć w ten pojemnik i dostrzec, co tam w tym kokonie siedzi, no nie? Nie jest to taka zbita kulka papieru, jak w przypadku ptaszników, gdzie po prostu, no, żeby zobaczyć, co się dzieje w kokonie, to musimy go rozciąć. Także tu jest trochę łatwiej. No i trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło po naszej myśli, bo samica jest duża, patrzcie.
Jest naprawdę ogromna ta samica. I też czuję do niej respekt przeokrutny. W sumie to jeszcze większy do niej czuję respekt niż do heteropody, która siedzi tu, moi drodzy. No i dobra, zróbmy na szybkości tubę. To będzie, wiecie, dosłownie dwie minuty formalka. Wezmę torf. Nie mam żadnego kawałka korka, który idealnie by pasował wysokością do tej tuby, ale to nic, bo możemy wsadzić taką fajną małą tubę korkową i do niej dorzucić jeszcze jedną tubę korkową, aczkolwiek w zasadzie jedna by wystarczyła, no ale dobra. Niech ma dwie, niech ma wybór. Także aranżacja nowego domku dla heteropody jest już gotowa, więc można to odsunąć na bok. No i dobra, kochani, tutaj siedzi nasz gagatek. I powiem wam, z heteropodami davidbowi mam coś takiego, że jak one są młode, to w ogóle nie mam oporów, żeby je wziąć na ręce, ale w pewnym momencie one już się stają tak duże, że po prostu trochę się martwię, jak to będzie wyglądało. I na przykład tego samca ostatni raz na ręce miałem dwie wylinki temu. Wtedy był ponad połowę mniejszy i trochę się obawiam. W sensie nie mam czego, bo heteropody dysponują na tyle słabym jadem, że nie ma się o co martwić, a dodatkowo również one nigdy nie są agresywne w stosunku do człowieka, więc tutaj bardziej chodzi o taką kwestię psychiki, no nie? <laughs> No ale dobra, zróbmy coś w tym odcinku, nie? Jak widzicie, cała tuba jest wyścielona takimi kropeczkami, nie? Ja już kiedyś to mówiłem odnośnie innego pająka, ale właśnie niektóre właściwe, które sobie siedzą wysoko nad ziemią, czy ogólnie nie siedzą na ziemi, czy pod kamieniami, to często wisząc na ścianie właśnie przymocowywują się takim jednym kuleczkiem <laughs> pajęczyny, że się tak wyrażę. No więc wychodzi na to, że im dłużej taki pająk siedzi w tubie, tym po prostu ona bardziej jest calusieńka, wyścielona właśnie takimi kropeczkami. No i z tym niestety, słuchajcie, nic się nie da zrobić. Tak wygląda świat właśnie pająków właściwych. Ja teraz postaram się pensetą tego samca wygnać nam tutaj na zewnątrz, tylko może troszkę oddalę kadr na wypadek, gdyby on chciał na przykład, powiedzmy, uciec już teraz na biurko, czy poza biurko. A z racji, że nasz piękny, żółty pajączek jest z rodziny spachaczowatych, czyli ze Sparassidae po łacinie, no to mimo wszystko, moi drodzy, trzeba mieć jakieś pojemniczki do łapania pająka w zanadrzu. No i dobra, próbujemy. Zazwyczaj jest tak, że to pierwsze wygonienie skutkuje tym, że pająk po prostu wybiega tutaj na rant pojemnika i tu staje. Oczywiście nie zawsze, bo często też jest tak, że na rancie nie staje, po czym skacze na biurko i ucieka gdzieś. Więc sprawdźmy, co nasz samiec zrobi teraz. Dobra, już widzę, że będzie grubo, słuchajcie. Mój plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że chcę go wziąć na rękę. No chodź, mały. Może od razu już sobie <laughs> przygotuję pojemnik, bo widzę, że może być grubo, słuchajcie. Uuu. Teraz delikatnie wezmę tubę, ale jak ją ruszę, to jest ogromna szansa, że pająk czmychnie. Delikatnie. O chłopie, aż taki duży jesteś? To ja chyba jednak nie chcę cię brać na ręce.
Jejku, zaraz jak się zbliżymy na makro, to zobaczymy, czy te bulbusy jego są już całe, czy jednak jeszcze nie, bo u pająków właściwych w odróżnieniu od ptaszników jest tak, że kiedy samiec jest jeszcze niedorosły, to na nogogłaszczkach już dwie wylinki przed dorosłością zaczynają pojawiać się takie zalążki bulbusów, no nie? A u ptaszników, jak wiemy, jest tak, że dopiero on musi wylinieć ten ostatni raz, żeby mieć narządy kopulacyjne, znaczy, żeby były one widoczne i w pełni rozwinięte, a tymczasem u pająków właściwych one się rozwijają właśnie parę wylinek. No dobra, no. Wezmę go na rękę i po prostu zobaczymy, co się stanie, no nie? Nie ma innego wyjścia. Tak mi się wydaje. Jak go teraz ściągnę, to może mnie ukąsić. Najlepiej by było go zgonić na biurko, wtedy go chwycić pojemniczkiem i przełożyć na rękę. Nie wiem, czy się to uda. Damy go troszkę dalej, na wypadek jakby miał biec do przodu. No i dobra, zobaczmy. Może będziemy mieć farta i pobiegnie tutaj w stronę kamery, albo nie będziemy mieć farta i ucieknie gdzieś tam pod biurko. Dobra, jest pod biurkiem ziomy. No jak widzimy, pająk totalnie zawisł pod biurkiem, ale powiem wam, że on jest gigantyczny. Nigdy nie widziałem tak dużej heteropody David Bowie. Szturchamy. No tup tup, tak naprawdę nic wielkiego, słuchajcie, tu się nie wydarzyło, więc go jeszcze troszkę przepchniemy. No i niech ktoś mi powie, że ten pająk nie wygląda przepięknie. Przecież on jest cudowny, nie? Dobra, szturchnijmy go znowu, słuchajcie. Ale ja widzę, że on w zasadzie po tych dwóch skokach już jest dość zmęczony, ale zobaczmy dalej, jak będzie wyglądała sytuacja. Dobra, i widzieliście, szybki, szybka akcja, ale znowu postój, no nie? Nie no, bydle jest zjawiskowe. Zobaczcie przy mojej dłoni, że to już naprawdę jest kawał pająka. I jeszcze go nie biorę na rękę, dopiero za chwilę, jak się jeszcze bardziej zmęczy, bo po prostu on wtedy na ręce już będzie chodził na tyle powoli, że będę mógł coś tam na przykład o nim opowiadać i wam go pokazywać. Więc szturchnięcie numer cztery. O, jest szybki skubaniec, to się nie da zaprzeczyć. Ale widzicie, on ma szybki bieg, po czym staje, więc tak naprawdę ten teleport idzie okiełznać. No i wiadomo, że im większy pająk, tym łatwiej po prostu jest zapanować nad tym jego biegiem, no nie? Ale okej. Kolejne podejście. Zobaczymy, gdzie tym razem samca wywieje. Muszę mieć totalną podzielność uwagi, bo operuję kamerą. A, dobra, okej. Teraz go wygonię jeszcze raz na biurko, słuchajcie. Ło! Skoczył mi na rękę i wylądował na koszu. Na koszu go nie chcemy mieć, więc w takim razie zepchnijmy go na biurko. Na ile to oczywiście możliwe. No uciekaj, mały, na dół. O, pięknie. Pod biurkiem znowu. No. O, <laughs> skoczył! Dobra, łazi mi po nodze. Stanął na udzie. Tadam! Zwycięstwo, moi drodzy. Udało się złapać samca na rękę i tak jak właśnie przewidziałem, samiec się po prostu zmęczył i mu już się nie chce biegać. Tak ogólnie jest z pająkami. Ja kiedyś tak w ramach po prostu wiedzy wypuszczałem sobie na hodowlę na biurko murinusy i ceratogyrusy I słuchajcie, była ta sama sprawa. One szybko biegały przez chwilę, ale później się męczyły i już łaziły po prostu powolutku, więc tutaj fakt jest jeden z tymi szybkimi istotami, że one są szybkie przez chwilę, nie? A później już właśnie jak widzimy, no sytuacja jest relatywnie opanowana, no nie? Poza tym, że ogromny pająk siedzi na mojej dłoni i w zasadzie no można się go przestraszyć. Ja cały czas, słuchajcie, się boję, że on tymi <laughs> chelicerami się we mnie wgryzie. No ale dobra, skoro nasz model tak cudownie i fenomenalnie tutaj siedzi, to zanim wypuścimy go na ścianę, to bym coś wam o nim opowiedział, no nie? No więc suchy fakt z internetu o Heteropoda davidbowie jest taki, że pochodzą one z Malezji, ale prawda jest taka, że one występują wszystki, we wszystkich tamtych krajach obok, więc myślę, że na spokojnie w Singapurze można je spotkać i tak samo na północ w Tajlandii. Tym bardziej, że kiedyś do mnie ten Bartek od węży, co u niego byliśmy w Tajlandii na pierwszym azjatyckim specjalu, wysyłał mi właśnie fotkę i się okazało, że tam, gdzie on był, również te heteropody davidbowie występowały, więc to nie jest sama Malezja, tylko powiedzmy no, taka Azja południowo-wschodnia w okolicach właśnie Malezji. O kurde, czy wy widzicie, jak on sobie myje chelicery na moich palcach? No to jest totalne szaleństwo. No dobrze, następna informacja, długość życia. Tutaj niestety nie mam takiej pewnej informacji dla Was, ale no tego maluszka kupiłem jako L trzy jakieś półtora roku temu do dwóch lat temu, więc widzicie, że no heteropody, przynajmniej te David Bowie, dość długo rosną i jak kiedyś sobie kupiłem pierwszy raz w życiu heteropodę David Bowie, to było chyba w dwa tysiące czternastym, to też właśnie no trzeba było czekać relatywnie długo na te wylinki, więc można przyjąć, że około dwóch lat taki pająk rośnie. Natomiast nie wiem, ile on żyje po ostatniej wylince. Jeśli ktoś wie i ma taką stuprocentową pewność, po jakim czasie od osiągnięcia dojrzałości płciowej ginie samiec i samica, napiszcie mi proszę w komentarzu, to go podepnę przy okazji. Jak widzimy, ten pająk jest już dość pokaźnej wielkości, więc tu nie ma się co martwić o karmienie go. Natomiast jeśli mamy do, do czynienia z takim maluszkiem, powiedzmy między L jeden a L trzy, to już jest, słuchajcie, problematyczne, bo te maluszki z nogami są naprawdę takie, są mikro, mikro, więc czym to karmimy? Wtedy najlepiej zaopatrzyć się w muszki owocowe albo w wylęg świerszcza. Jeśli macie dostęp do wylęgu świerszcza, bo wiem, że jest różnie, no ja na szczęście mam dostęp do wylęgu świerszcza i zawsze te najmniejsze istotki karmię właśnie wylęgiem świerszcza, bo prawda jest taka, że wylęg świerszcza bananowego jest jeszcze mniejszy od muszki owocowej. Także tak na przyszłość wiedzcie, że taki, no jak dla mnie najmniejszy rodzaj pokarmu to jest właśnie wylęg świerszcza bananowego. To są naprawdę mikroskopijne robaczki. Znaczy świerszczyki oczywiście, będąc poprawnym. Więc z maluszkami jest problem, jeśli chodzi o karmienie i trzeba mieć to na względzie. Natomiast tak samo problemem wśród maluszków jest również to, że można po prostu malca przesuszyć, no bo z racji, że on występuje w miejscu na świecie, gdzie wilgotność powietrza jest dość wysoka, no to taki mały pajączek L jeden, L trzy naprawdę jest mega podatny na przesuszenia i wystarczy go zapomnieć raz podlać i on po prostu nam umrze. Natomiast większe sztuki, takie podrośnięte, już są dużo bardziej odporne, aczkolwiek ja Wam powiem, że ja heteropody David Bowie traktuję troszkę jak Caribeny versicolor, czyli po prostu, żeby miały dobrą wentylację, żeby miały wilgotno, Natomiast jeśli chodzi o temperaturę, no to internet, słuchajcie, podaje dwadzieścia pięć stopni, jako takie, że no, w dwudziestu pięciu warto trzymać, a prawda jest taka, że Heteropoda davidbowie będzie nam żyła od pokojowej temperatury aż do, podejrzewam, dwudziestu ośmiu. Także jeśli chodzi o mnie, to ja heteropod nie trzymam bezpośrednio przy kablu grzewczym, tylko bardziej gdzieś tam na skraju regału, no i one mają się dobrze, jedzą zawsze. A propos jedzenia, słuchajcie, to z pająkami właściwymi jest tak, że ja nie zaobserwowałem głodówek u tych pająków. W sensie ogólnie u innych, u tarantuli też, czy u eusparassusów, że mam wrażenie, że pająk właściwy po prostu zawsze będzie atakował, a jeśli nie będzie jadł, to znaczy, że będzie liniał, ale nie ma u nich tak jak w przypadku powiedzmy jakichś tam ptaszników z Ameryki Południowej, które sobie robią długie głodówki, no i nic na to nie możemy poradzić. Jeśli mamy takiego pająka właściwego, to wiemy, że tutaj po prostu wszystko działa szybciej i cały rozwój działa szybciej, i metabolizm też działa szybciej, więc to nas sprowadza do konkluzji, że pająki właściwe można karmić troszkę częściej i rzeczywiście, słuchajcie, tak jest. Oczywiście to nie jest wymóg, bo ja wszystkie pająki u siebie na hodowli karmię raz w tygodniu, ale widzę po prostu, że moje pająki właściwe mogłyby sobie przyjmować jeszcze jednego świerszcza gdzieś tam w międzyczasie i podejrzewam również, że wtedy by troszkę szybciej rosły. Jeśli chodzi o to, jakie rozmiary ten pająk osiągnie, kiedy będzie dorosły, no to kiedyś u ancylometesów słyszałem taką regułę, że im większy będzie pojemnik, tym pająk urośnie większy i powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, czy ta teza jest prawdziwa tutaj u Heteropody davidbowie, bo jak widzieliście, ona siedziała w tamtej tubie. No umówmy się, tuba nie należała do jakichś największych, a jak widzimy, no przyrost tutaj powylinkowy jest naprawdę duży. A skoro mowa o przyroście powylinkowym, no to oczywiście ta pierwsza scena w filmie to był taki mały fake, ponieważ wtedy trzymałem tą oto wylinkę. No ale widzicie, że nie wiem, czy tak damy radę, bo też wylinka nie ma wszystkich nóg, ale można stwierdzić, że ten pająk jest dużo większy niż gdyby był tym pająkiem, nie? Przyglądnąłem się tym nogogłaszczkom samca, no i wychodzi, że są na nich w pełni rozwinięte bulbusy. Także słuchajcie, mamy do czynienia z pająkiem, który już większy w swoim życiu nie będzie. Jeśli chodzi o samice, to one mają ociupinkę większe ciało, ale też ociupinkę mniejszy rozstaw odnóży, więc tak naprawdę też wyglądają groźnie, ale po prostu trochę inaczej. I tak samo również mam wrażenie, że są jednak bardziej owłosione one. W sensie są one po prostu bardziej kudłate i żółte. No i dobra, może przepnijmy się jeszcze na szybkie makro, skoro mi pająk siedzi tak na palcach, aczkolwiek moje paznokcie są średniawe do makro, bo ostatnio trochę grzebałem przy aucie, więc musicie mi wybaczyć. No ale trzeba włączyć turbo makro do tego pana. Postaram się chwycić rękę ręką, żeby nie trząść. Natomiast zobaczcie, jaki on ma zjawiskowy karapaks również. Takie niesamowite czerwone odcienie tu się pojawiły na tym pająku, a u swojej samicy, którą dawno, dawno temu miałem, to ja nie widziałem takich odcieni. Wow, to wygląda normalnie, jakby on miał jakiś gen fire, nie? Nie no, karapaks gościu, to ty nim wygrywasz i to chyba każdy plebiscyt u pająka właściwego.
Jesteś normalnie przerażający, ale również totalnie niegroźny, tak jak mówiłem, więc te pajączki, słuchajcie, są całkiem fajne. A dodatkowo powiem Wam, że jeśli już na przykład posiadacie jakiegoś ptasznika naziemnego w swojej hodowli, a boicie się kupić sobie ptasznika nadrzewnego, no to słuchajcie, taka heteropoda przygotuje Was na każdego najszybszego ptasznika nadrzewnego. Mówię serio. Heteropoda jest po prostu mistrzem teleportacji i taka jest prawda i tego nie da się po prostu tutaj zaprzeczyć. Ostatnio mi znajomy opowiadał, że na początku maja uciekł mu podrostek heteropody davidbowie, tak w stadium około L pięć i wyobraźcie sobie, że ten podrostek biegał u niego po mieszkaniu trzy miesiące i po trzech miesiącach dopiero został znaleziony, więc trzeba przyznać, że i temperatura pokojowa jest tym pająkom niestraszna, aczkolwiek ja mam taką tezę, że akurat te ostatnie miesiące mieliśmy mocno wilgotne jednak mimo wszystko, no nie? Przez te wszystkie burze i zmiany mm, ogólnie pogody, więc wydaje mi się, że po prostu ona miała łatwiej dzięki temu, ale też z drugiej strony, no jak jest w Tajlandii pora sucha, czy tam w Malezji, to również jest dość długo, dość sucho, no nie? Więc można przyjąć, że heteropody lubią wilgoć, ale bez tej wilgoci również sobie poradzą, no chyba że mówimy o tych najmniejszych maluszkach, no to wtedy nie. Ale w przypadku mojej, tak jak mówię, raz w tygodniu po prostu jej obficie zraszam podłoże i cały pojemnik, no i to wystarczy. Jakby ktoś miał samicę na sprzedaż, choć pewnie nikt nie ma, ale gdyby ktoś miał, no to ja mam samca, więc albo kupię samicę, albo sprzedam samca. Aczkolwiek nie, jednak nie sprzedam go, tylko umrze mi ze starości i sobie go zasuszę, bo jest naprawdę przepiękny i naprawdę bardzo duży. Także jednak nie sprzedaję samca jak coś, ale za to samicę chętnie kupię. No wygląda, jakby chciał się wcisnąć pod zegarek. Nie wciskaj się tam. A też wiecie, bo ja nie mam nic przeciwko temu, że pająk mi biega po dłoni, ale heteropody są takie szybkie, że naprawdę w bardzo prosty sposób mogą się znaleźć na przykład pod rękawkiem, nie? Pod pachą. No to wtedy już jest niefajnie, jak masz pająka pod pachą, bo w takiej sytuacji nawet najbardziej łagodny może ugryźć, kiedy się go przygniecie niechcący, no nie? No ale patrzcie, ten samiec ewidentnie zakumplował się z moim zegarkiem. Nawet nie chce skubaniec się ruszyć. O, to jest pozycja, która mówi, ja się nigdzie nie ruszam, chłopie, stąd. Chcesz, to zdejmij zegarek. Ja tu zostaję. Panie, współpracuj. Nie chcę cię szturchać palcem, bo mnie ugryziesz. Czy nie? O, żeby się, żeby się nie aktywował. Heteropody się aktywują, ja, ja to tak nazywam. Czyli wiecie, jest chwilę spokojny, po czym jak go zaczniemy szturchać i drażnić, to się aktywuje i zacznie biegać. No ale widzicie, no totalnie luźno. Pająka zmęczyłem na samym początku i on już normalnie nie biega. W takim razie rzućmy go na ścianę i wam pokażę, jak łapać pająki. Wypuśćmy w takim razie naszego gagatka, powiedzmy tutaj. Jak coś, to były wszystkie, tylko że po prostu, że tak powiem, z czasem każda się odkleja, ale na szczęście mam jeszcze parę egzemplarzy starego kalendarza, w sensie pierwszego na dwa tysiące dwudziesty, więc jak się przeprowadzę na nową hodowlę, bo już coraz bliżej, słuchajcie, to wtedy sobie zrobię taki wielki kolaż z tych kalendarzowych fotek. Dobra, przepychamy pana.
No i dobra, widzimy, że stanął tutaj. Czuć, że pająk jest dość zdezorientowany tym, co się dzieje. Na potrzeby filmu w niego dmuchnę i zobaczymy, co się stanie. Często, słuchajcie, jest tak, że pająki tak naprawdę reagują tylko i wyłącznie wtedy, kiedy poczują podmuch. I to nie chodzi o takie bezpośrednie dmuchnięcie, tylko często widziałem błędy u ludzi, którzy podchodzą z pojemnikami i oni po prostu starają się z dość dużej odległości ten pojemnik do niego przyłożyć i w momencie, kiedy zrobią to szybko, to podmuch wiatru od pojemnika spowoduje, że pająk się wystraszy i ucieknie. Więc zasada w łapaniu pająków jest jedna: im wolniej, tym lepiej. Ale póki co w niego dmuchnę, tylko z drugiej strony. No jak widzimy, w tym przypadku heteropoda się tylko skuliła. Możemy go postarać się wypchnąć na białą ścianę. Może jeszcze nam pokaże choć troszkę, jak biega, bo tak szczerze mówiąc to nie pobiegał dzisiaj za dużo. Jeszcze będę pilnował tutaj na dole, bo heteropody lubią skakać, więc jest też szansa, że on po prostu gdzieś pobiegnie i sobie skoczy. I słuchajcie, ten czerwony karapaks jest po prostu zjawiskowy. Obłędny. No dobra, przyjmijmy, że chcemy złapać tego pająka, bo rzeczywiście jest on nieproszonym gościem na naszej ścianie. Więc co robimy? Zachowujemy stoicki spokój, moi drodzy. Robimy tak powoli, jak się tylko da i jak już czujemy, że jesteśmy na sto procent bardzo blisko pająka i on nie ucieknie, to wtedy przykrywamy go pojemnikiem, oczywiście uważając, żeby nie odciąć nóżek. I teraz kolejna istotna sprawa, musicie mieć coś płaskiego. Czy to jest pocztówka ode mnie ze sklepu, czy co innego. Chodzi po prostu o to, żeby wsunąć sobie tą kartkę, czy tekturkę, czy cokolwiek pod pojemniczek i powolutku zagarnąć na nią pająka. Jest to, słuchajcie, zasada, która jest stosowana zawsze praktycznie przeze mnie i niekoniecznie musi być to pająk na ścianie, może być to również ptasznik w terrarium. Także ja zawsze łapię je w ten sposób, no bo to po prostu jest sprawdzony sposób, no i nie ma co kombinować. Ale zobaczcie, jak mało energii ten samiec miał w zapasie, że on sobie tylko pobiegł trzy razy po biurku i już nie jest najszybszym pająkiem w mojej hodowli. Także już wiecie, że ogólnie pająki też się męczą. Jest to ważna informacja, bo po prostu jeśli coś wam ucieknie, to wiedzcie, że spoko, jak on pobiega chwilę, to się zmęczy i wtedy łatwiej będzie go złapać, no nie? Oczywiście w przypadku łapania pająków właściwych i to jeszcze tych z Parasidae jest trochę inaczej, bo one jednak mają na tyle rozwinięty wzrok, że one mogą też zobaczyć cień, który się do nich zbliża, no nie? Ale w przypadku takich ptaszników, które gdzieś siedzą na ścianie, to one nie mają pojęcia o tym, że nasza ręka tam jest, bo jej nawet nie widzą, więc wtedy rzeczywiście to działa tylko na zasadzie, żeby czasem w niego nie dmuchnąć, bo wtedy ucieknie. A im wolniej podejdziemy do pająka, tym większe szanse na powodzenie tej całej akcji i po prostu ściągnięcie go ze ściany. Tak sytuacja, kochani, wygląda. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że zaspokoiłem choć troszkę Waszą żądzę wiedzy na temat tego pająka. Jeśli chcecie więcej odcinków w podobnym stylu, czyli że właśnie mówię, co wiem na temat danego gatunku, to koniecznie napiszcie w komentarzu i koniecznie zostawcie mega dużo łapek w górę, to wtedy będą wychodziły kolejne odcinki z tego cyklu. No i tak naprawdę w dniu dzisiejszym to jest tyle. Na sobotę, moi drodzy, przewidziałem Carlosa, jak dobrze pójdzie, bo już mi nie dajecie spokoju w komentarzach z Carlosem, ale tak naprawdę jest jeszcze mega dużo aktualizacji do nagrania, bo mam mróweczki, I mesory, słuchajcie, w gnieździe ziemnym zrobiły takie szaleństwo, jest ich tak dużo. Wydaje mi się, że tam jest przyrost jedna mrówka na dzień albo nawet więcej. Dodatkowo całe paludarium mi zarosło i też muszę nagrać odcinek z tego, jak wycinam wszystkie chwasty, które tam są, bo się strasznie dużo ich namnożyło. Więc ogólnie będzie co oglądać, a wy możecie napisać w komentarzu, co chcielibyście najbardziej w kolejnym odcinku zobaczyć. Czy to może być Carlos, czy może karmienie węży, czy coś innego. Dajcie znać. Tymczasem ja się z wami żegnam, pan samiec heteropody również. Dziękujemy ci, samcu, że tak naprawdę stoicko podszedłeś do tego odcinka i dałeś nam się nagrać przede wszystkim na mojej dłoni. Mega się cieszę z tych kadrów. Dobra, to tyle. Trzymajcie się na razie i hej! A bo tu Alpinka na sam koniec chciała się przywitać? Alpinka? Co ty tu robisz, bubelko? Leżę sobie i śpię. I chrum. Na dodatek chrum, bo jest bardzo gorąco, więc chrum. Żegnamy się, papa. Do za trzy dni.